Ach, ta Liga Mistrzów, ciekawe co tym razem nam przyniesie. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, no i witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale Betside po krótkiej przerwie, bo ostatnio głównie się skupiałem na materiałach Shorts. Jeżeli jeszcze ich nie widzieliście, to zapraszam na kanał, wejdźcie sobie w kategorię Shorts, no i zobaczcie, co tam ciekawego robię, bo tam też robię propozycje, no i jest tych propozycji więcej, no i są one też po prostu częściej. A teraz przejdźmy do kuponu na Ligę Mistrzów. Na dzień dzisiejszy Superbet oferuje czterysta złotych za gola Arsenalu lub Realu Madryt dla nowych graczy. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany, promocja opisana będzie w opisie, a ja po prostu przechodzę już do naszego dubla. Tak jest, no bo dubla gramy, no bo dzisiaj w Lidze Mistrzów są tylko dwa spotkania, dosyć grube, dosyć fajne, no bo to już końcówka tej tegorocznej Ligi Mistrzów, także no to najlepsze zespoły zostały i te najlepsze zespoły będą walczyły o wygranie albo o szansę na wygranie pucharu tegorocznej Ligi Mistrzów. Zacznijmy sobie od spotkania Arsenalu Realu Madryt, wokół którego jest promocja w Superbecie. Jeszcze raz, jeżeli ktoś nie ma konta w Superbecie, link w opisie. No, lepszej okazji niż dzisiaj nie będzie, bo jest to czterysta złotych za bramkę któregoś z tych zespołów. A właśnie w typ związany z bramkami poszedłem. Obie drużyny strzelą gola lub powyżej dwóch i pół bramek. No jest to spotkanie, które różnie może pójść. Wiadomo, jak gra Arsenal, wiadomo też, jakie problemy kadrowe ma Real Madryt. I to jest mecz, który może się zakończyć wynikiem jeden do zera dla którejś z tych ekip, ale no chyba uważam, że w takim meczu, o takim kalibrze, no te drużyny na pewno będą szły za ciosem, będzie akcja za akcją. Arsenal od wielu, wielu lat nie osiągnął niczego w Lidze Mistrzów, w ogóle dawno w tej Lidze Mistrzów nie był, a także no mają ogromną szansę. Real jak to Real będzie chciał po raz kolejny zdobyć trofeum. No i liczę, że nie będzie tutaj jednej bramki, że będą naprawdę walczyły te zespoły, że będzie to fajne widowisko. No i że ten B T T S albo chociaż trzy bramki w tych dziewięćdziesięciu minutach w tym spotkaniu po prostu wejdą. Potem mamy Bayern Monachium Inter mediolan. Kolejne bardzo ciekawe spotkanie. Uważam, że to spotkanie może być właśnie bardziej taktyczne, patrząc jak gra Bayern, patrząc jak gra Inter. Inter, który gdzieś tam będzie pewnie tą drużyną bardziej cofniętą, będzie próbował grać z kontry i Bayern, który będzie próbował dyktować po prostu warunki gry, styl gry, no bo będą grali um, w Niemczech. I tutaj poszedłem sobie w typ statystyczny. Bayern średnio na mecz robi siedem osiem rzutów rożnych, wiadomo, że to jest Liga Mistrzów i no, inny przeciwnik i tak dalej. Jednak poszedłem właśnie w typ statystyczny, rzuty rożne i poszedłem w rzuty rożne Bayernu Monachium, over cztery i pół rzutów rożnych. Myślałem, aby pójść też w ogólną linię rzutów rożnych, over siedem i pół. Też był po dosyć ciekawym kursie, no a wiadomo, że wtedy liczymy też na rzuty rożne Interu. Ja tutaj liczę na dominację Bayernu oraz na ich rzuty rożne. No i kurs mamy dwa czterdzieści sześć, gramy za stówkę, także mamy tak naprawdę podwojenie i to jest to, Na co liczę na dzisiejszy kupon. Przed zakończeniem odcinka będzie mi miło, jeżeli zostawicie subskrypcję na tym kanale, łapkę w górę oraz komentarz konkursowy, bo owy będzie jaki zwykły, co wygracie na dzisiejsze mecze Ligi Mistrzów. A teraz czas na konkurs. Jeżeli o konkurs chodzi, no to będzie standardowo pięć najszybszych osób zgarną po dwadzieścia złotych freebeta do bukmachera Superbet. A o co bym poprosił? Poprosiłbym o podanie dokładnego wyniku meczu Arsenal-Real Madryt. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!